Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Dynamo. Dziś sobie zeckniemy CS-ika, Counter Strike'a. Okej, jesteśmy zaopatrzeni, możemy lecieć. Idziemy sobie, gdzie sobie pójdziemy, tam nikt nie idzie, to pójdziemy sobie tutaj. Tu też chyba nikt nie idzie, mamy granaty, dobra. Już czyli. Dobra. Ciągniemy tam smokiem. No luju. A, z snajperką. Ale no już prawie nie żył. Mówię, nagram sobie CS-ika. Widzę, że po wyświetleniach, że nawet, nawet. Więc mówię, a co tam? Teraz też tym bardziej muszę właśnie zastanowić się, jak wrzucać te materiały. Bo jest teraz dość dużo się nałożyło i jak teraz miałem tam w opisie, jak możecie znaleźć pod moim kanałem, że jest tam, z tego wychodzi, że 4 materiały wyszłyby na tydzień, to nie wiem, czy nie zrobić. Dobra, lecimy z powrotem, bo mnie z tamtego serwera wypierdzielili. Nie wiem dlaczego. Nic nie zdążyłem jeszcze powiedzieć. Shut the fuck up.
Ați văzut vreunul John Wick?
Ginger Kid. No i zgubiłem aż wątek, o czym ja to mówiłem.
Că de acolo știu de Baba Yaga.
Chyba o tym, że te materiały, no.
Știu.
Teraz w ten weekend, to znaczy
No, fuck you, I kill your family. I fuck your father in the ass and eat them at the same time.
30 wychodzi Dying Light. Nie wiem, kiedy wam to publikuję, pewnie jakoś po premierze Dying Lighta. No ale tego 30 wychodzi ten Dying Light, no i biorąc pod uwagę tego świętego rowa, którego jeszcze tam kontynuuję. No tam to chyba nie przejdziemy. I jeszcze Far Cry w ogóle serii trochę jest.
No dobra, proszę. O lulu. Z Dying Lighta też na pewno będę chciał serię zrobić, więc to się trochę nałoży, więc nie wiem, czy nie zmienię. Zrobię tak, że 5 materiałów będę publikował tygodniowo. Ale nie jestem tego pewien. Zobaczę, jak się wyrobię z czasem.
I beg for you.
Oż ty luju. To się skampił. No i zobaczymy, nie wiem. Jak coś, to piszcie najwyżej pod tym filmem, jak chcecie.
Short.
Is on the counter-terrorist spawn.
Jak nie, no to najwyżej postaram się go trochę wcześniej wrzucić.
Counter, mid, mid, short, short.
Żebym znał wasze zdanie na ten temat.
Dig, dick, suck my dick.
Będziemy myśleć, co tu robić.
Ce mai îmi dai la?
Shut the fuck up, Ginger Kid. Tam se konia wali. Dobra, ale jadyma.
Hai, băi, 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 băi.
Mamă, ce...
A, ruski widać.
Mamă, vreau să scriu ceva și tu pui capul la joc.
Nu era fi clar.
Așa mă să nu mai fac?
Kurde, gruźlicę mam czy co?
Ba, românii retardat.
Gościu, if you wanna be my friend, put my dick in your head. Move it left, move it right.
Baba Yaga.
Fucking kurwa shit.
Come to long doors. Veniți, bă, bă, nu.
A jak tu się wycisza albo coś robi, no.
Eu n-am trai ușor.
Baba Yaga!
Wow, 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 wow. Nine.
Futu-ți pe măta, Baba Yaga.
Fucking kurwa.
Baba Yaga!
Go one to long, one to long, check your back.
Kurwa! Vezi că sunt, mai e unul B.
O. Kurde, tak.
Sunt short și B. Mid.
Wiadomość w Steamie.
Intră unul mid acum.
No. Coś jeszcze? Dobra, jak na razie nie. Dobra, to zobaczmy. Aj, weźcie się szybciej wybijajcie. Już nie będę tutaj tym się skampił. Tym nie wie, co się dzieje.
M-au ars, m-au ars. Tot câștigă, bă, stai, mă. Counter-terrorist win. Valoare!
Dalej.
Kurwa.
Jadyma, jadyma, jadyma.
Sukabliczka.
To mi się hajsy kończą w grie.
Nu vă dau acum un rush mamă. Nu te duci.
O, ja mam kurde lepszy obieracz do maciu.
Sau nu mai. Mă uită cine, că ești tunel, Gabriele, ai venit.
Co? Już mi na koniec dupy gościu naskoczyć.
A, ești cu mine în echipă, credeam că iar ai dat rush tunel. Că mereu îmi dai capul tu.
Ale to raczej tam nie ma sensu, ale możemy granatami rzucić.
Hai, mergem, mergem, mergem B peste. Huu.
No luju. O tam. No tu się raczej wychylać nie ma co. Oż ty luju. Oż ty luju, no. Zawsze jak nagrywam, nie wiem czemu, jest tak, że jak sobie zagram, tak dla jaj, to nawet w miarę jakoś idzie. Jak włączę nagrywanie, to od razu.
S-au făcut morții cu harap album.
Zgon za zgonem. A co tam? Oj, lujo, słaby, szybciej się wybijajcie. Też wróciłem, kurde, będzie od nastroja tych ludzi. No, żeś pomyślał. Normalnie super taktyk.
S-a pișat pe tine, da, am văzut.
No, no. Ale mokosa.
Băi, dar oricum a tras multe gloanțe.
Byście wyszli, no tam chyba jeden stoi.
Trebuie să și tu tot acolo.
Nie, oczywiście.
Dar parcă nu trec așa ușor gloanțele prin perete la CS GO, nu?
Chciałbym przemówić, ale... Oho. Kolejna łapka.
Mă gândeam, eu nu știu.
No, ale niech będzie. Do tu jeszcze raz. Cyknijmy sobie go. Dali, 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 dali. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Welcome to Counter-Strike Mania.
Weźmy sobie AWP na rozgrzewkę. O!
Na, cât ai luat revanș.
Tutaj będzie dość ciekawy.
Good luck and have fun.
AWP. A trzeba się będzie pobawić. Dobra, rozpoczynajmy ten meczyk. Tak. A, chodźmy z tym pistolecikiem. Na to B. Pewnie przyjdą sam z góry. A nie mam. A mam opierać? Mam T. O luju. O luju. Co mu się stało?
Skąd tu się wziął? No nie możecie w niego trafić? O, Poland Killer. Nasz człowiek.
Eu.
Znając co niektóre serwery, to Ruski tutaj pewnie rządzą. Fajnie, to mniejsza mapka trochę. Szybciej powybijają może. Choć jak na razie to nie idzie w parze z wybijaniem się. No, no, no. Lec. No nie, no, pyknął go. 1 HP, ale na fuksie. Dobrze, niech tam stoją przy tej pace. Ten jaki cwaniacha. No jest... Łe tam. Dali, niech go zabiją.
One guy is in pula mea. Watch out.
Tak się nie mogą znaleźć.
Oh! I-a dat, a aruncat cu pistolul după.
No jeszcze możemy wygrać ten mecz. Tylko niech się nie da zabić. Uciekaj.
Îi beteagă picioarele, beteagă picioarele, dă-i la picioarele.
Dobrze, schowaj się. O. Heh.
Iau, iau, iau!
O, jeszcze zabił. Dobry jest.
Băi, ești nebun?
Dobry jest. Dobry, bo Polak. Nasz człowiek. Nie. Dobra. Idziemy. O, bierze to macior. Mamy granaty, więc nie jest najgorzej.
A, da, te-a prins.
Macie smoka.
Direct, direct în coș am dat cu Heva.
Jak tu się wchodzi? Długo słowa.
A pus tot pe ăla.
A.
Dați-mi, bă, o armă.
Powoli, slowly boy.
Mai vine unul.
Mam bizona. Idziemy na A.
De ce ați dat smoke? Nu știu. Futu-vă în gură să vă fut cu smoke-ul vostru.
A tu już mamy naszych. Tu, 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 tu. O, dobrze idziecie.
Mamă, ce e acolo? Nu știu dacă mă omor ăștia să cac nu.
Oż ty luju, że się skitrał.
Mamă. Fii atent că vine ei.
Dobra. Gdzieś tam jest paka, więc tam trzeba...
Hai că nu mă văd ăștia aici.
Tam już idzie gościu. Macie gościu, zaraz muszę wyciszyć, bo nie wiem, co to robisz.
Așa mă mori.
Dobra.
Au, ce armă am luat.
Ładnie. Od ciebie.
O, weźmy tylko tutaj mamy. Granaty. Skiniemy, zobaczymy, jak nam pójdzie tym bizonem całym. No dalej, z kim puniali. Smoke. A musi iść zawsze, bo to pewnie tutaj. A ci nie idą? No to też nie chcę być. O luju. No jeden padł. No dobra. No żeś teraz wiedział, co zrobić. Nie, tam jest, faktycznie. Dobrze gościu wypatrzył to. A padł. Dobrze. No dobra akcja, good job. No weźmy może awkę. Dobra, awka teraz. Zobaczymy, jak nam awką pójdzie. Bardzo prawdopodobne jest to, jak nagle się przerzuciłem na awkę. To skill... Oj! To skill jeszcze spadnie. Czyli żeby tam trochę na ślepo próbuję. Patrzę. O luju, ale żebym został headshota. No ale żaden nie został, no. Nie wiem, co tam strzelałem. Nie wiem. Awką się nie będziemy bawić. No dwóch padło. Dobrze. Tam jest chyba gdzieś. Nie, tutaj go chyba nie ma. Są nasi. Co? Ej, luju, no. To nie ja jestem. To jest jakiś inny Dynamo. Właśnie. No popatrzcie, co tu się normalnie stało. Dobrze, że mam znaczniki. Zobaczymy, jak sobie radzi ten drugi Dynamo.
Băi, brat. Lasă dracu codul, bă.
A, luju. Dynamo jest tylko jeden, pamiętaj o tym.
No dwóch. A, w sumie to tak się nie możecie znaleźć. Na B, na B, na B. No ty. A nas jest dużo. Ale pakę już prawie podłożył. Może go zdążył zarżnąć. Chaos. Granaty. Oh yeah. Tata smoczoka sobie bierzemy, idziemy na A. Bezpośredni dystans. Jedziemy górą. Smoka sobie cykniemy. Dobra, niech tam idzie. Tam już kogoś zabije. Luj, no. Asysta tylko. No i tak. Za chyba bardzo poszliśmy na to. No ci się zaraz spalą tu. To trzeba to spokojnie, rozważnie i romantycznie rozegrać, tak jak na początku. Tak to chyba nic z tego nie będzie. No, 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 nie. No, dobra. Ładnie, trzech poszło teraz. Zostało jeszcze dwóch. Nie, trzech. No, no, szedł. Szedł tam. Ja się widzę, nie mogę znaleźć. A co robi Dynamo? No, no hańbi. Przecież ja też parę razy poginąłem na arenę. Ruszył potem dupę z kartonów. Nie graj, nie, nie graj tak. Nieładnie to jest gra. Lepiej już zginąć na polu bitwy, ma nie tarcza szmatą, niż siedzieć w kartonach. Pozdro dla kumatych, jeżeli wiecie, kto siedzi w kartonach najczęściej. Z youtuberów. Okidoki, roki, spoki. Jedziemy dalej. Cyk, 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 cyk. Chodźmy tędy. Proszę. Dobra. No idą nasi. Daj, daj, daj mi ten smoke.
Tam gdzieś jest. Tam jest. Masz ten luj. Tam gdzieś z drugiej strony zaszedł jakiś nasz. A, chodźmy na hardcora. Dobra. Nasi. To idziemy dołem. Może tutaj jakiś wróg będzie odwrócony plecami. Dobra. Good job, man. Tak dalej. Ile 6 do 0, łe. Nice. Dobra. Chodźmy tym A. Skowo. Oluju. Flesza. O. Oluju. O, jak ja tu szybko wlazłem. Macie smoka. Noż ty. Macie granata. Noż ty. Lujosławie. Nie wypatrzył. Niestety nie ma nas nawet na liście. Jeszcze. A jeszcze rundkę i będziemy kończyć. Nie chcę też przedłużać tych materiałów. Myślę, że ponad 20 minut, tak jest akurat w sam raz. Te półgodzinne już jak dla mnie to troszkę mogą być za długie i nużące. Chociaż mi to tam akurat obojętnie. To już od was zależy. Piszcie w komentarzach. I piszcie też w komentarzach, jak chcecie, żeby były wyświetlane te materiały. Czy 5 razy 5 materiałów tygodniowo, czy 4. Też napiszcie, to będę wiedział, co i jak, z czym.
Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, graliśmy znowu. Idziemy teraz już na pełnym propsie. Na pełnym speedzie. Bierzemy, co bierzemy. Weźmy famasę. Oczywiście podstawowe uzbrojenie. I spróbujmy jeszcze ten B. Tam chyba najlepiej się chodziło. No, bo na tym A to tak trochę szybko się ginęło. Dobra. Smoke poszedł. Teraz może... O luju! Dobra. To jest nasz. Niech ten dym opadnie, bo tu nic nie widzę. Dobra. Tam mamy więcej chyba pod tym... A, tam. O luju! Ale headshot. Dobra, tym headshotem zakończamy dzisiejszą potyczkę w Counter-Strike'u. Na razie cześć pompa. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.